Jakie małe wiaderko Maltesers, jak dla karalucha. A ja mam średnie wiaderko. Wow! O tak, dostałam gigantyczne wiaderko pysznych Maltesers. A Wednesday, twoje jest takie malutkie. I co z tego? Za to moje będą pyszne. I już nawet wymyśliłam, jak je zjem. Użyję słomki. O tak, to działa. Pyszne, czekoladowe, super. Mike, teraz ty. Tak, zgadza się. Też wpadłem na pewien pomysł. Mam w plecaku fajny zestaw zjeżdżalni. Zaraz go złożę. Świetnie. Gotowe. Wszystko złożyłem. I zaraz wrzucę tu pierwszego Maltesers. Ale fajnie zjeżdża. A na dole będę na niego czekał, gotowy, żeby go zjeść. Ale pyszne. Muszę szybko wrzucić więcej Maltesers. No dalej, moje ulubione czekoladowe kuleczki. Normalnie jestem geniuszem. Faktycznie to wygląda super. Mniam, mniam. Chcę więcej, więcej tych słodkości. Co, już się skończyły? Wkurzyłem się. Enid, teraz ty. Dobra. Mam nie tylko ogromne wiaderko, ale same Maltesers są wielkości mojej głowy. A jakie pyszne! Natychmiast podziel się z nami. I jeszcze czego? Nie zamierzam się dzielić. Te czekoladowe kulki są tylko moje. Co to, to nie. Jeśli Enid nie chce ich dać, to zabiorę je podstępem. Muszę zrobić dziurę w stole i będę potrzebować do tego palnika. Świetnie, udało się. Ej, gdzie są moje Maltesers? Wednesday, jak ci nie wstyd? Wybacz, nie mogłam się powstrzymać. Jakie małe płatki i mleko! A moje są w sam raz, ale tęczowe płatki średnio mi pasują. A ja znowu mam wielkie szczęście! Dostałam ogromną paczkę! O, Mike, zaczynaj ze swoją porcją dla lalek! Oddajcie, to moje! Mam pewien pomysł. Ponieważ mam malutką porcję, to muszę ją zjeść jak należy. Mały stolik, mały talerzyk i malutka serwetka. Otwieramy paczkę płatków i wsypujemy je do miski. Jakie urocze! Następnie wlewamy mleko. To wygląda bardzo apetycznie. Bardzo chcę ich spróbować. Ale pyszne.
Są bardzo dobre. Skończyłem. Wednesday, teraz ty.
Let's go.
Już przygotowałam swój ulubiony czarny talerz i łyżkę w kształcie łopaty. Wsypujemy płatki, zalewamy je mlekiem. Rączka, do mnie. Potrzebuję twojej pomocy. Nakarm mnie. Dobre. Daj mi jeszcze jedną łyżkę. O matko, co to za ręka? To rączka, jej przyjaciel, nie bój się. Dziękuję ci za pomoc, rączko. To było bardzo smaczne. Zabieraj talerz. Enid, teraz ty. Hurra, w końcu moja kolej. Jestem taka głodna. Tak, mam pewien pomysł. Potrzebuję talerza odpowiedniej wielkości i wiem, gdzie taki mogę znaleźć. Oto on. To jest mój basen. Wlewamy do niego mleko i wsypujemy moje gigantyczne, pyszne płatki. Niesamowite! W końcu mogę spełnić swoje marzenie. Wykąpię się w tęczowych płatkach. Wow, ale ekstra! Prawie zapomniałam o kaczuszce. Super! A teraz sobie przekąsimy. O tak, jakie pyszne! Czy to pączek? Dlaczego jest taki mały? A ja mam ładnego, średniego pączka. Jem takie codziennie. O, mój pączek jest ogromny. Nieźle, chcę jak najszybciej go spróbować. A Wednesday, twoja porcja to jakiś żart. Wednesday, nie strasz naszego przyjaciela. Nawet tego nie planowałam, ale super, że się udało. Muszę spłaszczyć tego pączka. Jeden cios i gotowe. Patrzcie, zrobił się o wiele większy. Jest bardzo dobry. Już, skończyłam. Teraz twoja kolej, Enid. Tak. Też wpadłam na pewien pomysł. Podobają się wam moje usta? Jestem gotowa pocałować każdego. Zacznij ode mnie, Enid. Mike, no co ty? Jesteśmy przyjaciółmi. Nie mogę się opędzić od tych chłopaków. Moje usta są naprawdę słodkie. Teraz czas zjeść samego pączka. Jest taki miękki. Rewelacja. Mike, teraz ty. W końcu. Tak bardzo na to czekałem. Tak, pączek jest tak ogromny, że zjedzenie go będzie wymagało dużo pracy. Będę potrzebował większej serwetki. I tak, przechodzimy do degustacji.
Ale pyszny. Smakuje magicznie. Dziewczyny, trochę mi to zajmie. Nie planuję się spieszyć. Chcę delektować się każdym kęsem. Ojej, jestem taki zmęczony. O, czuję nowy przypływ sił. Mogę jeść dalej. Został ostatni kawałek. Jak skończyłeś już pączka, Mike? Brawo, gratulujemy. Nie minęło nawet 100 lat. Sam jestem bardzo podekscytowany. To było najlepsze 80 lat mojego życia. Co to za przyciski? Nie mam pojęcia. W takim razie ja pierwsza nacisnę. I co się stało? Patrz. Wow, co to jest? Wygląda jak bardzo mała czekolada. Jakie to urocze. Szkoda nawet to jeść. Ale bardzo chcę spróbować tej Milki. Czekolada nigdy źle nie smakuje. Szkoda, że tak szybko się skończyła. Chcę więcej, chcę więcej. Wybacz, ale teraz moja kolej. Naciskamy przycisk. Co się tak wystraszyliście? To tylko czekolada. Zdejmujemy opakowanie. A teraz coś z nią zrobię. Spokojnie, zaraz wszystko będzie gotowe. Teraz łączymy wszystkie części razem.
Yes!
I moja mała czekoladowa trumna jest gotowa. No co wy? Według mnie wygląda bardzo apetycznie. Próbujmy. O tak, smakuje mi. Mike, szybko, naciskaj swój przycisk. Dobrze, dobrze, już naciskam. A gdzie moja czekolada? Nic nie widzę. Czekajcie, a ja widzę. Jest naprawdę ogromna, leci prosto na nas. Ona nas przegniecie. Lada chwila z ziemią zderzy się ogromna tabliczka czekolady. Nikt nie wie, jak to powstrzymać. O nie, straciliśmy łączność. Wszyscy uciekać do bunkra.
Let's go!
Enid, bierz suszarkę do włosów. Spróbujmy roztopić czekoladę. Myślę, że mój miotacz ognia sprawdzi się tu lepiej. O tak, udało się! A teraz potrzebujemy parasola. Naprawdę, zaczyna padać czekoladowy deszcz. Nieźle. To jest pyszne. Faktycznie, mniam, mniam. Poznajcie tego słodziaka o imieniu As. Kto narysuje go najlepiej, ten go dostanie. Tak więc... Ej, As, co zrobiłeś? Ale śmiesznie.
Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. Dziewczyny, czas sprawdzić, kto narysuje najlepiej. Zobaczmy, co mam. Nigdy wcześniej nie rysowałam takimi kredkami. Mam nadzieję, że mi się poszczęści. Wow, mam flamastry. Bardzo łatwo się nimi rysuje, co oznacza, że będę świetna w pierwszym zadaniu. O tak, świetnie mi idzie. O nie, nie podoba mi się to. Spróbuję jeszcze raz. Zacznę od uszu i głowy, potem cała reszta psa. To jest katastrofa. Hej, co to było? Roxy! Nic mi nie wychodzi. O, właśnie, przypomniałam sobie lifehacka, który widziałam wczoraj na TikToku. Aby narysować idealną psią mordkę, trzeba zgiąć palec wskazujący i... Właśnie tak. Wow, nieźle. Dobra, ja też mam świetny pomysł. Mam tylko dwie kredki, więc lepiej zamienię je w piasek. Wtedy rysowanie będzie o wiele wygodniejsze i przyjemniejsze. To będzie mordka. O tak. Super i uszy. Wow. O, Julie jest tak zaangażowana w swój rysunek, że najwyższy czas jej trochę podokuczać. Przy pomocy piórka. A, o nie! Zdmuchnęłam mój rysunek. Czas kończyć, dziewczyny. I jak się panu podoba mój piesek?
Okay.
Nieźle, Roxy. Julie, a ty? Był to piękny szczeniak. Och, niestety, nie mogę tego zaakceptować, więc Roxy wygrywa. Hurra! Cześć, słodziaku! Poznaj Asa, to twój nowy przyjaciel. Dziękuję. Cześć. Możemy być przyjaciółmi? Jesteś taki słodki. Co za wyścig. Proszę pana. Ups, oto wasze nowe zadanie.
Cool. Yes.
Czy wszyscy są gotowi?
Are you ready?
W takim razie czas start. Wow! Dostałam plastelinę! To naprawdę super! A ja będę rysować tym długopisem. O, jest taki ostry.
Out.
Trzeba być ostrożnym. A oto nasze Nintendo. Ale fajnie wychodzi. Dodajemy szczegóły. Wow, ale super! Muszę być lepsza od Roxy. Najpierw rozwałkuję plastelinę moim różowym wałkiem. To trudniejsze niż myślałam. O, mam pomysł.
Hey!
Co się dzieje? Nic. Nie rozpraszajcie się. Uff, było blisko. Mam tyle rzeczy w plecaku, że trudno mi się oprzeć. Ale potrzebuję tylko mojego telefonu, a raczej etui na telefon. Pomoże mi ono zrobić idealne Nintendo. O, właśnie tak. I jeszcze przyciski. Wow, nie spodziewałam się, że to będzie takie ładne. Proszę pana, skończyłam. Ja też, proszę zobaczyć. Nieźle, Roxy. Julie, a ty? Proszę bardzo. Brawo, ty wygrywasz. Dziękuję. Hurra, proszę mi go dać. Proszę bardzo. Wow, dziękuję. Mogę z tobą pograć? Jasne, proszę bardzo, Roxy. Pograjmy razem. Dziewczyny, jak leci? Mam dla was świetną wiadomość. Waszą nową nagrodą jest ta lalka Barbie. Super! Stop! Jeszcze nie. Jeszcze nie uruchomiłem zegara. A teraz do dzieła. Nie rozumiem. Mam tylko jedną kredkę. Hurra! Będę rysować farbami i pędzlem. O nie! Wpadł do śmietnika. Roxy, czym ja teraz będę malować? O, mam pomysł. Będę malować palcami. Zanurzę je we wszystkich kolorach. Wow, jaki mam piękny manicure. Najpierw narysuję cudowną spódnicę Barbie. Dobra, co teraz?
Yes!
Już wiem. Wow, Barbie u Julie jest taka jaskrawa i piękna. A ja mam tylko jedną różową kredkę, która się złamała. Uff, dobrze, że mam temperówkę. Nie wiem, co bym bez niej zrobiła. Och, tak bardzo chcę mieć tę Barbie. Marzę o niej. O nie. To wygląda naprawdę źle. Zaraz. Jestem geniuszem. O nie, czas ucieka. Muszę się pospieszyć narysować głowę. Dobra, a teraz te wspaniałe włosy. Uff, chyba się udało. W sumie to skończyłam.
Last up!
Czas minął. Czy wszyscy są gotowi?
Are you ready?
Tak, proszę zobaczyć.
Oh no!
Nieźle, Julie. A oto moja praca. To genialne. Dobra robota, Roxy. Jesteś zwycięzcą. Hurra, dziękuję.
A oto twoja nagroda. Witaj, ślicznotko. Wow, jest taka piękna. Hej. Ale ładna. Nie dotykaj. O matko, jak ciężko. A teraz narysujcie lizaka. Wow, fajnie. Patrzcie, ale rozpylacz. Jest z wodą. Hej, to moje. Dziewczyny. Ups, przepraszamy. Ciekawe, co jest u mnie. Co za wspaniała paleta kolorów. A ja mam diamentową mozaikę, z czego się bardzo cieszę. Patrzcie na to. Niesamowite. Jestem zachwycona. Okej, zobaczmy. Tak, wszystko jasne. Najpierw narysuję okrąg, a potem resztę. Za długo to trwa. Ale znam jedną sztuczkę, która mi pomoże. Najpierw wyciskamy farbę z tubki, a potem bierzemy gumę. Chyba zostawiłam jedną pod biurkiem w zeszłym tygodniu. Gdzie ona jest? To nie moja. O, mam. Niezła. Fu, jest brudna. Nadmucham wielkiego balona i to jest właśnie to, czego potrzebuję. Zanurzę go w farbie i namaluję nim rysunek. Wow! Wychodzi świetnie. Pa, pa! Wow, ale super! Dziękuję. Jesteśmy gotowe. Świetnie, bo czas minął. Julie? Nawet nie wiem, Julie. To wygląda bardziej jak kleks.
Hey!
Proszę spojrzeć na mój. Ups. O, zaraz to naprawię.
Oh my God.
Ups. Przykro mi, Roxy. Miałem zamiar przyznać ci zwycięstwo, ale teraz nie mogę. Julie, gratulacje. O, tak. A oto twoja słodka nagroda. Wow, jest ogromny. Dziękuję bardzo. Częstuj się, Roxy. Dzięki, kochana.